Jakie cechy waszym zdaniem powinien posiadać lider biznesu w kontekście kierowania, no powiedzieliśmy to już na samym początku, w czasach przełomu, zdefiniowaliśmy na początku ten przełom. To jakie cechy powinien posiadać? Justyna.
Dziękuję. Pierwsza rzecz dla mnie to jest jego zdolność przewidywania i reagowania na to, co się dzieje, czyli taka szeroko pojęta adaptacyjna elastyczność. Drugą rzeczą, która jest dla mnie ważna, to to, w jaki sposób on prowadzi swoich ludzi i swój zespół do tej reakcji. Czy wszyscy rozumiemy, gdzie jesteśmy, a nie tylko on rozumie jako lider i w jaki sposób ten zespół jest pociągnięty do tej adaptacji. Myślę, że to, co jest kluczowe i to jest inne, to jest czas. Kiedy mieliśmy dużo dłużej na to, żeby przejść przez tą zmianę, zrozumieć. Teraz ona zadziewa się jedna za drugą, jedna za drugą, więc jego zdolność do lidowania w zmiany swojego zespołu i ten zespół przechodzący i rozwijający się w tej zmianie jest trzecią rzeczą.
Chciałbym, żebyście odpowiadając na te pytania też odpowiadali na to pytanie przez pryzmat własnych doświadczeń i firmy, w której pracujecie, bo to jest bardzo istotne. Jesteśmy z różnych biznesów, prawda? I inaczej ja patrzę, rekrutując do swojego, jeszcze wcześniej, kiedy na przykład byłem redaktorem naczelnym Business Insidera i potrzebowałem liderów na poszczególne etapy. Inaczej wy. Jak to jest w PKO, pani Magdo?
Czy dla mnie, słuchajcie, najważniejsze, w ogóle dzień dobry wszystkim, najważniejsze jest łączenie takiego, dostosowanie zespołu i łączenie ludzi z różnych pokoleń, tak zwanych snowflake'ów, ale również ludzi, którzy mają 60 i więcej lat i żeby ta praca wychodziła nam jak najlepiej, żeby firma osiągała jak najlepsze zyski, żeby ludzie uczyli się od siebie, żeby starsi przekazywali wiedzę młodszym, a młodsi uczyli, skąd mają tak, skąd pozyskują swoją wiedzę, w jaki sposób się uczą, jak szybko się uczą i żeby przekazywali to innym. Chodzi mi o to, żeby zespół był zintegrowany, nastawiony na cel i wszyscy byli przekonani, ci najmłodsi, ci starsi, ci średni, przekonani do tego, jakie mamy wyzwania i czy rzeczywiście wszyscy wiemy, czy chcemy to zrobić, czy zmierzamy w tym samym celu i żebyśmy wykorzystywali wszystkich kompetencje. No i oczywiście ta walka o talenty, bo to dzisiaj jest najważniejsza rzecz, jaka jest na rynku i nie tylko dla bankowości, ale dla każdej branży, z którą będziemy rozmawiać. Każdy mówi o tym, że najtrudniej zatrzymać talenty, szczególnie po COVID-zie. Ludzie mogą pracować wszędzie, mogą konkurować i o oferty pracy za granicą, w wielkich, gigantycznych firmach, więc tak naprawdę to, żeby zatrzymać pracownika, utrzymać, no tu gdzie mamy w naszej firmie, to, żebyśmy po pierwsze dostarczyli im zadania, czyli nowe technologie, nowe rozwiązania, nowe produkty, ciekawa praca, interesująca, taka, która pokazuje wartość dodaną. To znaczy, że kreujemy coś dla naszych klientów i wyprzedzamy.
Nie, dobrze, bo chciałem tylko dodać do tego, że tutaj rola lidera jest bardzo istotna w utrzymaniu pracowników.
Chciałeś coś?
Ja znam takie przypadki, że właśnie z powodu lidera ludzie odchodzili z pracy.
Pani Magdo.
Pani Agnieszko.
Pani Agnieszko, przepraszam.
Dzień dobry wszystkim.
Agnieszka Tokaj-Krzewska, CNCBR.
Tak, ja reprezentuję administrację publiczną, więc powiem, że lider musi mieć rozdwojenie jaźni. Znaczy on musi po prostu wiedzieć, co się dzieje na świecie, bo dofinansowujemy projektu B+R, więc musimy wiedzieć, co się zmienia w technologiach, musimy te wszystkie nowinki łapać. Otoczenie mamy zmienne i politycznie, i prawnie, i regulacyjnie, więc musimy to wszystko ogarnąć, a z drugiej strony zbudować stabilny zespół, który będzie na to wszystko odporny. Więc ja to nazywam krótko rozdwojeniem jaźni troszkę.
Co na to naukowcy z Warsaw Genomics? <laughs> Krystian Jażdżewski.
Tak, ja jestem przede wszystkim lekarzem i kieruję Warsaw Genomics, czyli
No, idealnie z tej schizofrenii przyszliśmy do... <laughs>
firmą, która wdraża nowoczesną genetykę. I jest to odpowiedź, na którą bardzo łatwo bym odpowiedział przed pandemią, a dzisiaj mam duży problem.
No właśnie.
Ja się oczywiście zgadzam z paniami, znaleźć najlepsze osoby, twórcze, innowacyjne, fantastycznie radzące sobie z nowymi technologiami, powiedzieć, do czego dążymy, znaleźć każdą osobę zagrożoną nowotworem i spowodować, żeby nie umrzeć, nic łatwiejszego. Wszyscy mają jeden cel i idziemy w tą stronę. A później jeszcze natychmiast przeobrazić, przeformułować swoją pracę, kiedy przychodzi pandemia i należy wykonywać testy w kierunku COVID-u. W Warsaw Genomics w ciągu tygodnia byliśmy w stanie uruchomić laboratorium, które wykonywało 5000 testów covidowych i przez pierwsze 3 miesiące byliśmy jedyną firmą, która była w stanie wykonać te testy. Wszyscy pracowali po 14 godzin, wykonywaliśmy robotę, można powiedzieć, zespół był dokładnie taki, jaki powinien być. Po czym 8 miesięcy później, kiedy pandemia wyciszyła się i były już nowe zespoły, wszyscy się zwolnili z pracy. 100% zespołu. Każdy odszedł z zawodu i powiedział nigdy więcej. I teraz czego zabrakło? Było to wszystko, o czym tu mówiliśmy. Fantastyczni ludzie, świetnie przygotowani do zadania, które wykonali na 100%.
Cel jaki przecież.
Po czym, ale zabrakło tego dbania o siebie, zabrakło zdrowia i mówię to jako lekarz, który nie widział, że w tym czasie rujnujemy się, rujnujemy swoje zdrowie psychiczne.
A, no właśnie.
I jesteśmy w okresie swoje, czyli pracowników i zespołu, bo firma przetrwała, doskonale sobie radzi, ale zespołu już nie ma, jest nowy zespół i teraz co zrobić, żeby nie powtórzyć tego błędu?
Swoje, czyli kogo? No właśnie.
Więc ja bym powiedział, że głównym celem lidera jest dbać o zdrowie swojego zespołu, o zdrowie, głównie zdrowie psychiczne, bo nie stać nas w kontekście efektywności i dochodzenia do pewnej wartości firmy na tracenie superprofesjonalistów, bo mają depresję, bo popełniają samobójstwo, bo odchodzą z zawodu, bo nie są w stanie więcej i dłużej pracować w tym zawodzie. A dotyczy to nie tylko biotechnologów czy lekarzy, ale dotyczy to prawników, bankierów. Z każdym naszym zespole tracimy dobrych ludzi, bo nie patrzymy wokół siebie i nie dbamy o ich dobrostan.
Ale to fantastyczne, co pan doktor mówi, dlatego że chciałbym bardzo kontrowersyjny temat wrzucić teraz. Badania, mówimy o badaniach genetycznych, DNA i tak dalej. W sporcie niektóre są takie firmy, które robią takie badania. Na przykład pobierają tkankę mięśniową od młodego zawodnika, badają, ile tam jest mitochondriów i tak dalej, predyspozycje do konkretnych sportów, prawda? I tak. Czy jesteśmy w przededniu takiej sytuacji, że nauka, medycyna zostanie obok HR-ów, Andrzej Kozłowski mówił tu o testach i tak dalej osobowościowych, ale nauka zostanie zaprzęgnięta też i medycyna w jakby podpowiadanie właścicielom firm, jakich liderów zatrudniać poprzez odpowiednie badania.
Okej, ja tylko na chwilę pozwolę sobie. To znaczy, słuchajcie, pewnie, że tak, tylko trzeba mieć świadomości, że AI to jest takie zwierzę, które czerpie ze... Do końca nie wiemy, skąd ściąga dane. I teraz jak były badania bodajże Harvardu, które testowały właśnie dobór pracowników do odpowiednich funkcji, to niestety, ale proponowały w większości mężczyzn, nie kobiety i jeszcze do tego białych. Więc
Mówimy o sztucznej inteligencji.
tak, mówimy o sztucznej inteligencji, <clears throat> o genie AI. I teraz to nie jest jeszcze taki etap, że powinniśmy kierować się tylko i wyłącznie tym. To myślę, że jeszcze trochę czasu minie, ale na pewno jest to narzędzie, które będzie wykorzystywane.
Pan doktor kiwał tylko głową, nie wiem, czy na nie, czy...
No, jaki na nie oczywiście, bo nie chodzi o to, żeby selekcjonować ludzi wokół nas i wybierać sobie tych, którzy są super twardzi, super mocni i przetrwają każde warunki. Chodzi o to, żebyśmy pracowali w zespole, który jako zespół jest w stanie przetrwać i my w tych trudnych warunkach, w których pracujemy na co dzień, bo to nie tylko kwestia pandemii, żebyśmy o siebie zadbali, żebyśmy się widzieli. Ja myślę, że nieprzypadkowo książką roku biznesu 2023 jest książka Nicolasa Jani Leader as Healer. I nie jest to książka medyczna, tylko jest to książka biznesowa, która mówi, że dobry lider to powinna być osoba, która działa uzdrawiająco na swoje otoczenie po to, żeby to otoczenie było w stanie wykonywać jakże ciężkie zadania.
Tak, ale wiecie, ja też już za chwilę pani Justyno daję głos, tylko chciałem jedną rzecz, bo na przykład ja mam dużą samoświadomość tego, kim jestem, również w zawodzie i do czego mogę się przekonać, czy powinienem być w miejscu, w którym jestem, czy nie. I tak też odchodziłem z kilku stanowisk, mając to przeświadczenie, że ja nie będę dobrym liderem. Dlaczego? Podam wam przykład. Open Space.
Nienawidzę open space. Znaczy kultura pracy w open space dla mnie jako zdefiniowanej osoby HSP, High Sensitive Person, czyli wysoko wrażliwej, gdzie ja potrzebuję ciszy, spokoju, zamknięcia. W ostatniej pracy poprosiłem o pokój dla siebie i on był przeszklony, ale ja musiałem mieć ciszę, spokój, mnie rozprasza wszystko. I teraz chodzi o to, że takie rzeczy, takie narzędzia pomagają w zdefiniowaniu i uświadomieniu, że mimo, że jesteś dobry w swoim zawodzie, to niekoniecznie możesz być dobrym liderem, a szczególnie w określonej kulturze pracy.
A ja bym chciała wrócić temat różnorodności, bo liderskie są również zespołu, to nie jest taki jeden lider.
No ale to właśnie, to jest jedna z tych zmiennych właśnie.
Dokładnie. I ta różnorodność nie polega na tym, żebyśmy wszyscy byli białymi mężczyznami, tylko o tym, żebyśmy byli różni, bo jest wielokrotnie udowodnione, że zespoły, które są różne i się często nie zgadzają, produkują dużo lepsze wyniki niż klony. Ja wezmę przykład sportu. Jeżeli są teamy, gdzie są same gwiazdy, to niekoniecznie są to teamy, gdzie wygrywają te zespoły futbolowe. Ja z mojego doświadczenia widzę, gdzie ja mam teamy bardzo różnych ludzi, niekoniecznie same gwiazdy, natomiast tacy, którzy mają różne punkty widzenia i dobrze ze sobą współpracują, to jest to dużo lepsze niż kilka gwiazd, które są tylko indywidualami i grają tylko na siebie. Bo w tych leadershipskich rzeczach dla mnie jest mega ważne, czy ja gram na siebie, czy ja gram na zespół. Czy moi ludzie grają na siebie, czy grają na zespół. I to jest numer jeden.
A to trochę Pani Justyno poruszyła Pani ten stary model zarządzania i to też pytanie do Pani Agnieszki Tokaj-Krzewskiej z NCBR-u.
No nie wiem, czy stare.
Nie, chodzi o ten taki, właśnie chciałem zapytać, co ten czas przełomu, zmiany, już pandemia, popandemiczne czasy, technologia, rozwój dynamiczny, wojna za miedzą, to i te wszystkie rzeczy, tak, czas przełomu, zmienia, jeżeli chodzi o pozycję lidera i w ogóle jego shape, no po prostu no, brzydkiego słowa użyłem, ale wiemy, o co chodzi, tak? Czy co lider dzisiejszych czasów musiał wrzucić do kosza z tych metod zarządzania i bycia liderem, które obowiązywały jeszcze 20 lat temu, 15?
Na pewno rzucenie hasła i podążajcie za mną, bo to nie zadziała. I to nie tylko chodzi o pandemię, ale dla mnie na przykład największym takim wyzwaniem jednak było wejście tego nowego pokolenia na rynek pracy, bo oni mają taką bardzo zresztą słuszną tendencję dopytywania, dlaczego coś, dlaczego jak i pewnych rzeczy kwestionowania. Więc na pewno lider nie może być takim człowiekiem, który powie, biegnijmy sobie tam. On musi być razem z zespołem, musi wyjaśnić, dlaczego coś robimy.
Nie no, rozłóżmy na czynniki pierwsze leadership, leadership.
Tak, dokładnie tak. No, jesteśmy razem z zespołem, razem z zespołem pracujemy, razem z zespołem wypracowujemy pewne rzeczy. Prosił pan o przykłady. No w NCBR-ze mamy na przykład takie działania projektowe, w których nieważne, czy ja jestem dyrektorem jakiegoś działu. Jest ktoś liderem, bo się zna na czymś najlepiej, robimy projekt i on rządzi wtedy. Nie ma hierarchiczności, kierownik, dyrektor, coś takiego. Niby nietypowe w administracji, ale tak się dzieje. I wtedy ta osoba, która na czymś się najlepiej zna, lideruje temu projektowi, więc na pewno idziemy razem. Tak? I razem pracujemy. Współpraca, komunikacja, no trochę też empatii i zrozumienia dla innych ludzi.
Panie doktorze?
Ja chciałem do tej elastyczności wrócić, bo do tej pory zawsze myślałem, elastyczność chodzi o to, żeby zespół był w stanie zmienić swoje zadania i właśnie z tygodnia na tydzień zrobić coś zupełnie innego. A teraz myślę o tym w kontekście leadershipu bardzo osobiście. Przychodzi do mnie człowiek, który chce się zatrudniać, pytam się, gdzie wcześniej co robił. Ja robiłem pracę magisterską u pana profesora, ale pan profesor nie spełnił moich oczekiwań. No i odruch jest taki, <laughs> dziecko drogie. Ale natychmiast się mnie łączyło, mówimy, trzeba być elastycznym, to znaczy ta osoba no jest fantastyczna, to znaczy wie, co chce, przychodzi z jasnym planem, jest w stanie skrytykować kogoś, kto by się wydawało jest nie do skrytykowania i mówi o tym bardzo otwarcie i bez żadnego żalu, po prostu to nie było dobre miejsce dla niej, więc cały potencjał elastyczności, jaki w sobie miałem, w tym momencie musiałem uruchomić.
Ale to się dzieje równie dobrze w biznesie. Są ludzie, którzy mówią, dla tej osoby nie będę pracować, wszystko jedno za jakie pieniądze, albo dla tego teamu nie będę pracować. I to nie tylko pokolenie Z. Ja myślę, że to taka, czy to jest postpandemiczne, czy nie, ale takie poczucie, że żyję tutaj po coś, a niekoniecznie tylko, żeby zarobić, jest bardzo silne.
Ja bym dodała, słuchajcie, też z doświadczenia całego swojego życia, nigdy nie pracujcie dla liderów, do których nie macie szacunku, którzy was nie szanują, nie budują pozytywnej atmosfery, ba, nawet to, że nie angażują się w tą samą pracę, którą robi team. Dlatego, że nie potrafią wtedy wyciągnąć wniosków, co jest nie tak, jak powinno się pracować, jak ciężko jest dane zadanie zrobić czy wykonać, więc to jest też taka moja dewiza, że zawsze szanuj drugiego człowieka i wiedz dokładnie, czym on się zajmuje, co on robi, ile pracy w to wkłada, bo wtedy jesteś w stanie w 100% docenić cały zespół i pojedyncze osoby.
Bardzo ważne słowa teraz, ale jeszcze chciałem zapytać, muszę to dopytać, ale znaleźliście już zespół w Warsaw Genomics? Są nowi?
Tak, znaleźliśmy zespół, te osoby, <laughs> tak, które mimo że nie były zadowolone ze swoich promotorów, którzy nie spełniali oczekiwań, to jakoś zdecydowały dać nam drugą szansę i dać mnie szansę i rozpoczęły pracę.
Lekcja odrobiona, rozumiem. Słuchajcie, takie może niepodchwytliwe, nie wiem, jak to Amerykanie mówią na to tricky question, ale chciałem was osobiście zapytać, bo przecież jesteście liderkami, liderem w swoich firmach. Samotność lidera. Jest coś takiego jak samotność długodystansowca. Jak jesteś sportowcem, biegasz długie dystanse, to walczysz ze ścianą sam, nikt ci nie pomoże. My tu mówimy o tym, że pracownicy, przed chwileczką w Fireside Chacie rozmawiałem, przychodzą, polityka otwartych drzwi, mogą się wygadać o wszystkim. No a co z liderem?
Liderką?
Świadczy o liderze. Jeżeli zostaje sam i jest samotny, w różnych sytuacjach to świadczy o liderze.
No ale... A czyli musi mieć twardą dupę za przeproszeniem i niewrażliwy, tylko chodzi mi o was samych, o to.
Tak, myślę, że w drugą stronę to musi wyjść z tego pokoju. Jeżeli tam siedzi i tam jest samotnie, musi znaleźć ludzi, z którymi będzie rozmawiał, być w tym proaktywnym. Natomiast ta samotność jest, zwłaszcza na początku. Jeżeli ktoś dołącza do nowego miejsca, to zanim poznają jego i on pozna ludzi, chwilę jest. Ale to chodzi o to, żeby właśnie wyjść, rozmawiać, być blisko i nie akceptować tego, że bez wysiłku no, będzie samotnie. Może być, mniej lub bardziej.
Nie wiem, no i się wydaje, że lider zawsze będzie w którymś momencie sam, bo się musi zmierzyć z rzeczami, którymi nie powinien się dzielić z zespołem, bo to też na tym polega, że my mamy większą odpowiedzialność. I pewne rzeczy musimy przez siebie przepuścić i przefiltrować, bo to nie jest tak, że trzeba powiedzieć zespołowi o absolutnie, absolutnie wszystkim, bo czasami to jest zbyt obciążające. Dla mnie takim rozwiązaniem jest oczywiście tak zwane plecki, jak ja to nazywam, czyli to, co jest w domu. Czy jakaś pasja swoja, do której się odwołuję wtedy, kiedy jest po prostu troszeczkę gorzej. Nawet wyjść i przejście naokoło tej mojej osławionej już we wszystkich mediach czarnej wieży i po prostu odpocząć. Tak? No po prostu to trzeba wziąć na klatę.
Kropka nad i, panie doktorze.
No, ja odbieram tą samotność dosyć dramatycznie. To znaczy perspektywa, w której lider myśli jako jedyny w całej drużynie o całym zespole i całej firmie, a nie o osobistej korzyści związanej z tą pracą, jest dosyć radykalnie odmienna od perspektywy każdego jednego pracownika. I wracam do zdrowia psychicznego. Trzeba mieć wsparcie, trzeba budować grupę wsparcia. To może być profesjonalny terapeuta, to może być małżonek, to może być przyjaciel, a najlepiej grupa przyjaciół. Bez tego nie ma szans.
Ja myślę, że nie mogę sobie wymarzyć lepszej puenty. I nie będę już minutę mamy, nie będę poruszał najlepszego, bo w 100% się z panem zgadzam. Też poprzez własne doświadczenia. Bardzo wam dziękuję za fascynującą dyskusję. Miłego dnia.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy.